Witajcie kochani na moim kanale, zapraszam Was na odcinek z ekspres losami z Zakopanego. Zakupiłam te ekspres losy o 14:33 i mam 5 sztuk za 10 zł. Nie chciałam za dużo inwestować, ale będziemy sobie tutaj świnkę, że tak powiem, szukać cyferki. Mam nawet długopis od Polish Spirit USA. I szukamy. Będę zakreślać 19, nie ma, 27, nie ma, 6, nie ma, samoboki 29, nie ma pusteczek, 27, mamy 4 zł tutaj, o patrzcie, 27. Właśnie nie wiem, czy tutaj się sumuje, czy to ma sens szukać kolejnych, także 10 zł, już mamy czwórkę z powrotem. Kolejna, ekspres los, 6, 7 mamy, 27, nie ma, 8, nie ma, 16, nie ma, kolejna pustaje, pusty, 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 kolejny, 8, 9, 24, nie ma, 30, nie ma, 15, nie ma, ale i tak jest fajnie, bo jest czwóreczka. I ostatni, 18, 8, 26, 25, 30. O, mamy 30, mamy 20 zł. Wow, super. I 16, no 16 nie ma. No to kochani, mamy plusika, zobaczcie, 24 zł, a wydałam 10. Super, bardzo się cieszę. No to ekspres losy fajnie spisały się, super, bo jak oglądaliście premierę zdrapki, to średnio. Także bardzo, bardzo się cieszę, świnki tutaj dopisały, cieszę się bardzo. Pozdrawiam, buziaki, papa. Na pewno będzie jeszcze odcinek z miksem zdrapek z automatu.